20 dzień czerwca 2022 roku. Jesteśmy w Ząbkach na Dozwód Arenie, która dziś staje się areną zmagań o Mistrzostwo Polski w kategoriach do lat 15 i do lat 17. Od godziny 12 przed nami finał Centralnej Ligi Juniorów U-15, w którym Górnik Zabrze powalczy o złoto z Lechem Poznań. Popatrzmy, Dominik Skiba, wysoko podniesiona ta piłka, ale raczej spokojnie odprowadził tylko futbolówkę wzrokiem Mateusz Pruchniewski. Wyrwane więzadła krzyżowe, więc to wszystko fatalnie się dla niego potoczyło. To tak jeszcze kończąc wątek Igora, a tymczasem szansa przed Zarankiem, nie ma mowy o faulu, pokazuje to sędzia. No ciekawi jesteśmy, jaka będzie decyzja. Widzimy, że zawodnicy obu drużyn skorzystali z tej przerwy, żeby uzupełnić płyny, żeby posłuchać kilku uwag od swoich trenerów. A teraz spoglądamy na sędziego Krumplewskiego i to jest rzut karny dla Lecha Poznań. Jeszcze raz ta sytuacja, patrzymy, co tutaj się wydarzyło. Zobaczmy, zawodnik Lecha Bartosz Zaranek chyba został w tej sytuacji nadepnięty przez Mikołaja Pawlucego. Miałem takie wrażenie po tej ostatniej powtórce. Pewnie po tym rzucie karnym z chęcią raz jeszcze sobie tę sytuację obejrzymy. Żółta kartka dla środkowego obrońcy Górnika Zabrze. No a więc rzeczywiście w 28 minucie Lech Poznań stanie przed doskonałą szansą na objęcie prowadzenia. Kto będzie egzekutorem tej jedenastki?
Bartosz Zaranek.
Kto wyjdzie górą z tego pojedynku? Zaranek obok bramki! Zmarnowana kapitalna szansa przez napastnika Lecha.
Widać ewidentnie, że niestety Bartosz chyba troszeczkę nie wytrzymał ciśnienia. Ja chciałem powiedzieć, na szczęście ugryzłem się w język, że właśnie w meczu ze Słowenią Mateusz Jeleń w bardzo dobry sposób rzut karny obronił. Ale tak biorąc pod uwagę przebieg tego spotkania pierwszej połowy.
Uwaga, bo teraz będzie szansa na soczyste uderzenie i po raz pierwszy trudna, wymagająca interwencja Pruchniewskiego. Naprawdę niezły strzał Huberta Jasiaka.
Zgadza się, precyzyjny strzał przy słupku.
Teraz Bartosz Zaranek w polu karnym. No, skutecznie odzyskuje tę piłkę. To może być naprawdę bardzo dobra szansa. Igor Brzyski uderzał. Mówiłem o tym, że tego nazwiska możemy długo nie wymieniać, a później, kiedy już ono się pojawi, no to w kontekście groźnej sytuacji. Stankiewicz, jest troszkę miejsca dla Zaranka. Ograny Szwiec. Zaranek, czy będzie szukał sam strzału? Na pewno ten zawodnik będzie chciał zrehabilitować się za tę pierwszą połowę, za ten zmarnowany rzut karny.
Tak jak dzisiaj jesteśmy na meczu, my, ja jako trener i my całym sztabem i przyglądamy się grze Denisa.
No tutaj zdaje się był spalony, ale ta akcja wiemy, że jest VAR, więc jest puszczona. Matyśkiewicz, Pruchniewski. Ta chorągiewka pewnie za chwilkę pójdzie w górę, a może nie, a może ta nasza perspektywa nas zawiodła i tutaj będzie szansa dla Matyśkiewicza. Broni to Pruchniewski. No i nie podnosi chorągiewki sędzia liniowy. To jestem troszkę zszokowany, bo miałem takie wrażenie, że kiedy Hubert Jasiak ruszał z tą piłką prawą stroną, no to ja z góry założyłem, że i tak nic z tego nie będzie.
Zgadza się. Zgadza się. Widzę, że zamiast na boisko patrzysz cały czas na liniowego sędziego, kiedy tą chorągiewkę podnosi, a on jej nie podnosi.
Gniat do Stankiewicza. Stankiewicz.
Wraca piłka do Kniata. Jan Kniat. Prawa strona, od razu to wszystko funkcjonuje nieco szybciej. Może będzie szansa na strzał Stankiewicza! 1-0 dla Lecha Poznań. A więc no szybko przyszły efekty, można powiedzieć, tej zmiany. No bo co by nie mówić, to Kniat zaczął tę akcję podaniem na prawą stronę boiska.
Tak, ale tutaj no, chłopcy chłopcami, ale tu trzeba oddać no, kunszt trenerowi, bo to tak naprawdę ta zmiana nie tylko zawodnika, ale i pozycji spowodowała delikatne zamieszanie w szeregach Górnika Zabrze i skrzętnie to Igor Stankiewicz wykorzystał. Znalazł się sam na sam z bramkarzem i z premedytacją wykorzystał sytuację, która mu została stworzona, strzelając gola.
Jednak taki charakter. Oni pokazali ten charakter w ligowym meczu rozegranym 8 maja z GKS-em Katowice. Wygrali to spotkanie. Może o tym za chwilę, bo szansa na 2-0 w takim siatkarskim stylu. Zbił tę piłkę Mateusz Jeleń po strzale Draszczyka.
Bardzo dobra akcja, ale chciałem powiedzieć, że to znowu Janek Kniat, Igor Stankiewicz byli jego autorami, a Igor Draszczyk mógł być bohaterem tej akcji, ale tak jak powiedziałeś, Mateusz Jeleń no, w taki dosyć zaskakujący sposób siatkarski, można powiedzieć, sparował piłkę na wrzut z autu.
Ciekawie, ciekawie. Dramaturgia nastąpiła. Dośrodkowanie, będzie kapitalna szansa. Nie trafił czysto w piłkę. W ogóle nie trafił w nią Matyśkiewicz. Jeszcze okazja do poprawki, ale broni Pruchniewski. Uderzenie wykonane przez Janotę. Zobaczymy, jak to uderzy Sokołowski. Trzyosobowy mur ustawiony przez zawodników Lecha. Mocny strzał Sokołowskiego, ale okej, mocny był na początku. Potem na tej sile wytracał i złapał piłkę Pruchniewski.
Ale to było dobre uderzenie.
Teraz troszkę przypadkowo jest pod nogami Piotra Golki. Golka, zobaczmy. Barczak. Mocne wstrzelenie piłki w pole karne i bardzo pewne wyłapanie futbolówki przez Mateusza Pruchniewskiego. Ostatni gwizdek sędziego Damiana Krumplewskiego. Lech Poznań może rozpocząć świętowanie. Lech Poznań cieszy się z Mistrzostwa Polski do lat 15, a zawodnicy z Zabrza padli na murawę, pewnie ze łzami w oczach, albo już nawet wylanymi z tychże oczu, no bo na pewno nie jest miło przegrywać spotkanie finałowe. Cieszą się zawodnicy Kolejorza, no bo oni kończą ten sezon na pierwszym miejscu w Polsce w tej kategorii wiekowej. No i zdaje się, Rafał, że biorąc pod uwagę całokształt sezonu i też tego spotkania, to mistrzostwo im się należało. Bo za chwilkę ten najpiękniejszy moment na pewno dla wielu tych zawodników. Puchar idzie w górę, Lech Poznań mistrzem Polski w kategorii do lat 15. Lech Poznań, który rok temu jako cała delegacja zespołów U15 i U17 z Ząbek wracał z wielkim smutkiem. Dziś na pewno będzie wracał z ogromnym szczęściem, ze złotem na szyi, z pucharem gdzieś z przodu pewnie tego autokaru. Każdy będzie chciał tego pucharu dotknąć, każdy będzie chciał go ucałować, zrobić sobie z nim pamiątkowe zdjęcie. Długo się je pamięta i nigdy się ich nie zapomina. O tak to będzie najlepiej brzmiało. Zobaczmy, jak cieszą się młodzi zawodnicy Lecha.